<laughs> Żyjesz? Wypadł.
O ten.
Face to colors!
Face to color. Aha.
Face to colors, można tą sprawdzić taktykę, teorię.
Jaką?
Ale wybrałem pomarańczowy akurat, a nie ten prawidłowy.
Co?
Ja też nie umiem.
No.
Nie wiem, o co ci chodzi.
Nie wiem, o czym mówisz.
W sumie teraz trochę.
O, są dwie drogi.
A, ja chyba mogę wiedzieć, o co chodzi w sumie.
No chyba wiesz, o co chodzi.
Ale może to nie na odcinek. <laughs>
Chyba na pewno wiesz, o co chodzi. No ja, nie, jak to miałeś właśnie sprawdzić teorię. Tu też.
Można sprawdzić teorię. Widzę, że nie mamy lepszych wyborów, kochani. Ja mam to, wy macie...
Chyba masz lepszy.
Ale jak wszyscy zmienili, jak zobaczyli twoją ciężarówkę od razu, nie?
No to wzięliście gorszą, frajerzy. <laughs>
Czy ja ogólnie od razu chciałem tam wjechać. Bo myślałem, że to będzie Phantom, a ja dostanę zwykłe auto i was wyprzedzę.
Co jedziecie? Co bierzecie? Co bierzecie?
Z lewej.
Ja pojadę sobie na środek.
A, to ja biorę prawo. O!
Kituwa.
O, no. <laughs> No mć.
Z lewej lepsze.
Ja pojechałam w środek. <laughs>
Z lewej lepsze.
Z prawej lepsze.
Tak, tak, na pewno, zdecydowanie.
No mi z prawej lepsze. A co teraz panowie jedziecie?
Ten busik.
Ja idę w prawo teraz.
Dobra, ja wezmę lewo.
Co macie?
No, to samo.
Ale chyba wolę to.
Można tak powiedzieć.
Chyba jesteś szybszy.
No właśnie dlatego wziąłem to czarno, bo generalnie
Bo nie? Nie wiem.
szybsze gówno. Ha.
Nie no, na buścikach ty jesteś szybszy.
No, widzę.
Widzę, widzę.
No to teraz... A wezmę to. Tak czułem, że to może być tak. Także super.
Nie, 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 kolego.
Przeżyłeś?
Tak przeżyłem, złapałem.
Jaka lipa.
Kurde, ja nie przeżyłem.
Co? Jak tego nie przeżyłeś? Serio?
No wysrało mnie, no.
<laughs> Ależ wspaniale. Lisek, ale teraz to jesteś...
A Lisek ma 3 fantomy.
Co by tu wybrać? Gdzie on pojechał? On idzie z której strony?
Do lewej pojechał i ma traktora, nie, w tego.
Do lewej. I co ma?
O kurde, bele.
No właśnie, tak sądziłem, że...
Fajnie, że Ola nawet nie próbowała swojego męża puknąć, nie?
Ja tam jadę do niego, ale tam pojechał takie tondorondo.
Paksik, co masz?
Ale Ola nie, wiadomka.
Wózek golfowy.
<laughs> Paksik.
No.
Ja się za bardzo skupiam.
Paksik.
Mhm.
Masz najlepszy samochód na świecie.
Wózek gulfowy. Guzek wolfowy. Co by tu teraz? I co ty masz, piękny panie? <laughs> Istnieje szansa, że... O, no właśnie, że to może nie być wcale taki.
No nie zdążyłem paksikać.
Widziałem to,
Pacnąć.
Co robisz, Ola?
Jadę.
Ty lepiej na mężu się tam skup, a nie na mojej dupie.
<laughs>
<clears throat>
Łe.
No tak właśnie było. I patrz, jak odpuściła szybko.
Interesujące.
Ola, pokaż, że masz obrączkę i wtedy już możesz patrzeć na dupę i wszystko robić.
To, <laughs> jaki paksik. Oj, oj, oj. To był lepszy wybór.
O kurwa, mnie
<laughs>
Nie wyhamowałem.
I czemu żrysz teraz?
Bo jestem głodny.
To może, wiesz, poczekać.
Mam wrażenie, że nie dojadę.
Dojedziesz, dojedziesz.
Chyba nie.
Nie, bo Ola mnie oczywiście fokusuje. Mnie, a nie ciebie.
Nie no, próbuję dojechać, no nie widzisz?
Nie widzę.
Okulary.
O.
Oj, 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 oj.
Oj, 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 oj.
Oj, najlepszy wybór. Oj. No aż podjechałem sobie pod ciebie trochę.
Chłopie, ja tu walczyłem o życie.
<laughs> Gdzie jedziesz?
W prawo.
Dzięki. <laughs>
No jak ty czekałeś, żeby wiedzieć, co wybrać, no to...
No tak jak, no oczywiście, że tak. No jak wy wcześniej. Cześć, Pax.
To
Ach.
Kto czekał wcześniej?
wcześniej nigdy nie czekał nikt. Ty
Byliście
Nie.
jesteś pierwszą osobą, która czekała.
po prostu tak daleko. Przecież ty przeżyłeś to. No ja nie wierzę.
No nie przeżyłem.
A <laughs> teraz nie.
Nie przeżył.
No ale z takim czekaniem to już mi się nie chce.
Teraz nie. Ja byłem zaraz za tobą i tak bym wjechał w tę lewą, bo pojechałem dla zasady w drugą.
Tak, tak.
O nie, już nie, to tak, tak.
Dobra.
Widziałem, jak pojechałeś od razu.
Oj.
No, a twoja żona zrobiła to samo i co, jej też tak powiesz?
To?
W prawo jedź, Lisek.
Prawo jedź, Lisek, no. <laughs> O kurde, jak wy szybko jedziecie. Przestań. Jezus Mario!
Jezus. Wypadłem. <laughs> Wszyscy wypadliśmy.
Nie wierzę w was.
Lisek jeszcze raz.
Lisek jeszcze raz! Siema! <laughs> Przed punktem go prawie
Przeżył.
przeżył, no. Ale dostał takiego przecież...
<laughs>
Boże.
Pięknego lepa dostał.
Masakra z nim.
Ale co z nim? Jezus Maria! Dotknij go, próbuj coś powiedzieć.
Idź tam, zatrzymaj się, poczekaj aż, żeby wiedzieć, co wybrać.
A dobra, jadę w lewo.
Tak zrobiłem!
To ja jadę w prawo.
A ja jadę w lewo. I bez zatrzymywania.
No i git.
O, no.
O, ty, coś nowego.
Co? Ale ja się raz zatrzymałem, teraz będzie, że... Dobra. Tam.
Palwroty.
<laughs> Morda w kubeł i tam jedź cichutko na ostatnie miejscu.
<laughs> Teraz jakby to Lisek powiedział, to byłoby to całkiem zabawne.
Coś mi się W prawo pojadę. Coś szybkiego dostałem.
A ja pojadę w lewo.
Ola nie dostała nic szybkiego.
A to dzięki, dobrze, ja zmieniam na prawo.
Ja bym zmienił na prawo.
O, i nawet dostała.
W lewo.
<clears throat>
Jest. Utrzymane. Ale ledwo, Jezus.
To w ogóle paksik dodatkowy tam.
Walczyłem ze sobą, z samochodem, z tą grą, z wszechświatem.
<laughs> Z tą grą.
Dzisiaj wiesz, Mars jest w złej korelacji z Wenus i mi dzisiaj nie wychodzi.
Co teraz weźmiesz?
W prawo jest coś fajnego.
Widzę. Nie, nie jest fajne. A, to... No.
Taki wybór macie, że nie macie, przepraszam, wyboru.
Tak, no, dzięki Paksik, to...
Już zamieniam się w Syla. Czemu ja to robię?
Tak, no, właśnie nie wiem.
Nie wiem. Nie mogę tak robić.
Bo dodatkowych... A, nie wa... To głupi żart by był.
Chromowany? Coś mam chromowanego dodatkowe?
Chromowane masz zęby.
A no. Chciałbym mieć chromowane zęby.
Czy chromowane zęby?
<laughs> By się błyszczały.
A co?
W sumie tak, gdybym je częściej oglądał.
Pomysł masz.
Ale moje czy swoje? W sensie, bo...
No twoje!
A. No zapraszam, zapraszam.
Bo...
Ale jak będą chromowane? Wysram, wysram, wysram.
Nie!
Nie.
Ale mnie wrzuciłeś, stary, przez to do gówna.
Ja pierdzielę. Jeszcze ta.
Wrzuciłeś mnie, stary, do gówna przez to.
Ale. <laughs> Co dostałeś?
No gówno!
<laughs>
No gówno dostałem przez ciebie, ty flecie, ty najgorszy, ty jeden, ty.
Ale się cieszę, że nie wypadłeś. Mogłeś wylecieć.
Nie, tam było, nie, tam była ta brameczka, no.
Ta.
Stary, to po koźle to byś, wiesz. Nie trafiłbyś.
Gdzie pojechałeś, Pax?
Prawo.
I co masz?
Samochód.
Fajnie.
<laughs>
A co masz ty w lewo, Ola?
Tego z boostem.
O, to lepiej w lewo. O, kurwa, boost akurat.
Fantomika.
O! Wiedziałem, że będzie chciał to robić. Wiedziałem, że będzie chciał to robić.
Oczywiście, że tak.
To jadę w
Oczywiście, że tak.
Max, ty wypadłeś?
Mhm. Przepal wybyłem i...
lewo.
Jak ja? Naprawdę?
No bo omijałem cię i po prostu...
U mnie? Stary, u mnie? Nawet się nie dotknąłem, naprawdę.
No nie, bo cię omijałem i boosta złapałem i mnie wysrało wtedy.
Aha, aha. Rozumiem, rozumiem. A, <laughs> Ola, a...
Co?
<laughs> Kurde, no. Już nic.
Jadę jeszcze raz od tyłu.
Jechał takim, kurde, dziadygą, bździągwą taką jedną małą. Mm. Co robisz? Od tyłu jeszcze raz?
Małą.
Bo ty szybszy jesteś tym gównem.
A ty jesteś po prostu zesrany, nie umiesz jeździć, to dlatego tak. Mhm.
Mhm.
Stary, ja bym cię takim dogonił. Tak o.
O, ho, ho, ho. <laughs>
To normalnie.
Kurde, przejechałem centralnie pod twoją oponą.
<laughs> Ty jesteś mało, mało poważny, nie?
Ja myślałem, że cokolwiek ci to zrobi, no. Pax.
Ale że mi? Ty po mnie przejechałeś?
No tak, no.
Znaczy pode mną?
A to no normalnie pod kołem ci.
U mnie chyba nie, wiesz?
A.
Jakoś, albo się wyłączyłem mózg na chwilę, albo nie przejechałem.
Ty!
Dwie opcje.
Ty, wywiozłem ją!
Siebie też przy okazji.
Tak, ale było warto.
Najgorzej.
O, cześć, Ola. <laughs>
Cześć.
O nie.
Ależ wspaniałe, nie?
Gdzie wjechałeś, Lisek?
W lewo.
Teraz ufać mu? Zaufam. Zobacz.
Zaufaj.
No, nie jedźcie w lewo. Znaczy Shepard jest z auta do tyłu chyba z 3, więc... <laughs> Żyjesz? Wypadł. Chłop ładuje jakoś moc na mnie teraz.
Nie, oddycham po prostu, oddycham po prostu.
Ładuję jakąś moc.
Oddycham po prostu.
Oddychaj, oddychaj, no. Ależ przed samym punktem go wysrałem.
Oddycham.
Elo.
Uff, ja pierdzielę.
Zrobiłem to samo jak Shepard mnie gonił. Znaczy ten. Na buście.
Co wybraliście?
O stary, ty nie jesteś...
Lewo. To ja jadę w prawo.
Uff, o stary.
O, w prawo lepiej, Ola.
Ale ja dużo chciałem powiedzieć, ale dużo chciałem powiedzieć, ale dużo chciałem powiedzieć.
No
Ale dużo.
Uff.
zesrana jest.
To jest zesrana.
A czemu zesrana? Byłeś pierwszy? O co ci chodzi, człowieku?
Ale to specjalnie skręciłem, mogę odpuścić.
A widzisz, no ty nie pijesz, ona ciebie bije, no jakby normalne.
Ja też ją biję, tylko jej nie widziałem jeszcze.
Znaczy ogólnie chyba dobrze, że specjalnie w ciebie wjechała, bo byłeś na pierwszym miejscu i cię wysrała?
Shepard to specjalnie, bo się mści.
Przecież walnąłem was obojga, debilu, teraz! Co ty
Że ona pojechała do
Nie.
gadasz?
przodu.
Ale byliście we dwójkę w jednym miejscu. Ty jesteś jakiś głupi czy głupi?
Chyba u ciebie na ekranie.
No i czemu nie widzisz ich ekranu, frajerze?
Przepraszam, faktycznie, moja wina.
No, twoja.
No właśnie, powinieneś widzieć.
Szybka kamerka i przez Skype'a.
<laughs> Przez co? No, wracałem do 2012 roku. Tarcza szmato. <laughs>
<laughs> Dziękuję bardzo. Byliście wspaniali.
Zamknij.
Nie zapomnę was nigdy. Naprawdę.
Czekać na was?
Możesz poczekać, no
Ja w ostatni punkt.
Dobra.
ja sobie podjadę. <laughs>
Shepard na ostatnim tam zamyka.
No to przegoń mnie, cwaniaku.
No po co? Się nie spieszy nigdzie.
No przegoń mnie, cwaniaku.
Nie doganiam cię.
Torero mnie nie doganiasz? Wiem, że jesteś słabym kierowcą, ale nie sądziłem, że aż tak.
No widzisz, a wolno jadę. No ty jedziesz czwarty.
Ale to właśnie się odezwał powód, dla którego jadę na czwartym miejscu, kolego. A wa. Brum.
Shepard? Czekać?
No przecież tak, no przecież sobie dojadę.
Dobra, bo mnie lisek dupnął i...
Bo lisek tak robi, a nie wolno tak robić. Głupie rzeczy robi lisek.
A, nie wolno.
No. Ale fajne widoki. Ładne chmurki, na miniaturkę idealnie.
A, w sam raz.
Szkoda, że się nie da robić gifów na miniaturce. To byłaby idealna. Prum. I teraz sobie to zakręcę. A teraz pełna epa do was.
Już ostatni punkt?
Już złapałem nomć. Możesz wjeżdżać. Wum, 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 wum. Wum, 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 wum. Wum, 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 wum. Wum, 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 wum. Wum, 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 wum. To tu?
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kinda dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop.